Co tam, Ewelcia? Cześć! Witajcie na ranczu. Co ten Maciej dzisiaj tworzy? Słuchajcie, dzisiaj rano szybki skok na giełdę do Rzeszowa. Nie kręciłem wam tego, bo to już kilka razy kręciłem i nie chcę was też cały czas tym samym zanudzać. Ale dostałem zlecenie na kanarka. Klateczkę taką na szybko kupiłem, ale nie ma kijków, więc właśnie dorabiam kijki, żeby ten kanareczek mógł skakać sobie w środku klatki po kijkach. A zleceniodawcą była moja mama, więc wiecie, muszę się postarać. Musi być to ładnie. Uciąłem tutaj taką gałązkę z gruszy i próbuję ją ładnie zastrugać. Słyszycie Ewelinę, jak tam beczy, ale ona jest taka cwana, że ona nie jest głodna, żeby nie było. Karmiłem ją już dzisiaj. Dostała dużo sianka, tylko że jak dostała sianko, to była cicho. Jak już przejadła co lepsze z tego sianka i więcej jej się nie chce, to beczy, żeby coś innego jej dać. Jest taka grymasiocha z niej trochę. Staram się ładnie ten kijek postrugać. Kanareczka wam za chwilę pokażę, jak już będzie w klatce. Kiedyś mieliśmy kanarki, ale to jak byłem mały. No i moją mamę naszło, że chciałaby ponownie te kanarki. No więc zaczniemy od jednego i zobaczymy. Kto wie, może będzie ich więcej. Wszystko się okaże. Dobra, nie wygląda to źle. Teraz muszę tylko zrobić nacięcia. Klateczkę kupiłem też na giełdzie. Coś takiego. Taka najprostsza klatka. Słuchajcie, jaka była, bez żadnych udziwnień. Tylko dorabiam do niej kijki. Tutaj robiłem takie nacięcia w kijkach, żeby łatwiej było przymocować i żeby się nie przesuwały.
Pasowałoby mi teraz z tej strony tu, a z tej strony może o tego, czy o tego. O, bardzo wybula. Troszkę rozpycha tą klatkę, to może zrobimy na następnym. O tak, o. Coś takiego. Mówię, taka klateczka na szybko. Tu jest jeszcze taka szufladka. No. Jedną ręką to się kiepsko to robi. No już narobiłem. Dobra, poczekajcie. Coś takiego. 50 zł ta klateczka. Kanarek, stóweczka. No i karma do tego, nie? Myślę, że mamuśka powinna być zadowolona. Jakieś cholerstwo. Witajcie. Witajcie. Zapraszam na odcinek. I jak widzicie, kanareczek na swoim. Coś próbuje na razie. Sprawdza klatkę, na co sobie może pozwolić. Zaraz mu jeszcze jeść damy i pić. To jest zakup dla mojej mamy, a to jest zakup dla mnie. Parka zeberek. Takie maluszki będą sobie mieszkać. Weźmiemy go ze słońca, zarówno te, jak i te, żeby takim słońcu żywym nie były. Idziemy nakarmić owieczki. Mam tu ich przysmaki, więc nakarmimy. A tu wam pokażę. Zmieniło się coś, czy się nic nie zmieniło w tym widoku? No? Dajcie znać w komentarzach, czy zauważyliście, co się zmieniło, czy nie. Oj kurczę, dzisiaj sobota, piękny dzień. Słoneczny, ale i gorący. Nie wiem, 28 chyba jest. No ale nie ma narzekania, Macieju, piękna pogoda, trzeba się cieszyć, póki jeszcze jest ta pogoda. Dobrze. Gdzie te moje brązowe psiaki? Chodź.
Czekajcie, bo to bułkę to muszę przerwać. Masz.
Tak, wiem, Maciej, zrób paśnik. Zaraz kończymy go. Zerknijcie. Chyba już spełnia swoje zadanie paśnik. To taki paśnik, wiadomo, na szybko zrobiony. Jakoś specjalnie się nad nim nie wysilałem, ale pierwszy etap jest spełniony, że nie jedzą z ziemi, tylko sobie zabierają. Natomiast napakowany do pełna. Natomiast teraz na dniach będę tutaj zabudowę robił, czyli pójdą słupy i będziemy kombinować, żeby to było zadaszone. Ale już, tak jak widzicie, dziewczyny zajadają z paśnika. No i tak minęła sobota, drodzy widzowie. Chciałem się pożegnać z wami, ale na koniec jeszcze jedna ważna sprawa. Serdecznie, bardzo serdecznie chciałem pozdrowić panią Kingę i pana Roberta, których ostatnio odwiedziłem. To właśnie do nich, wtedy co na live jechałem po zboże, to właśnie do nich. Przemili, przesympatyczni ludzie. Tak się składa, że oglądają ten kanał, więc bardzo serdecznie pozdrawiam. Miło było poznać. A drodzy widzowie, co przywiozłem, to już zobaczycie w kolejnym odcinku. Przyczepkę co prawda rozładowałem, ale na busie dalej mam lekko ponad tonę, bo pan Robert wrzucił w 70-kilowe worki zboże. I przyznam szczerze, no jest mega wyzwanie. Panie Robercie, zrobił mi pan mega wyzwanie. <laughs> Naprawdę jest co dźwignąć. Ale to będziemy walczyć z tym już prawdopodobnie w kolejnym odcinku. Tak jak widzieliście, tutaj się udało dosyć dużo zwalczyć dzisiaj. Kolejnych kilka listeweczek fajnych znalazłem. Coś na pewno z tego zrobię. I jeszcze coś tutaj pewnie będzie, bo jeszcze tej kubki w ogóle nie otworzyłem, nie przeglądnąłem. Ta już jest chyba cała rozparcelowana. Tak, tutaj zostały tylko takie deski. Też sobie jeszcze z tego poprzebieram. Tutaj już jak widzicie zaczynam te oczyszczone skory odkładać. Cześć Jasiu. Jasiu nie ma czasu. Tu oczyszczone skory zaczynam odkładać i będziemy z nich budować prawdopodobnie dla owieczek taką wiatkę. Ale to oczywiście nie tu. Tutaj nie. Tu mają. Tu jeszcze tylko tego zadaszenia w pełni takiego z blachy brakuje. Ale to w tym tygodniu powinno się wszystko wyklarować. Chodź Ewelinka, chodź tutaj. Przedstaw się ładnie widzom. Podejdziesz?
Nie podejdzie oczywiście, bo widzi, że mam kamerę, nie? No, paśnik taki na szybko jest, a wkrótce będziemy go jeszcze zadaszać. No i wielkimi krokami zbliża się mój urlop, czyli 1 sierpnia, więc będą tu grube prace. Czekam cały czas w komentarzach na informację, co się tam zmieniło. Kto jest spostrzegawczy, to zobaczy. Kto nie, pewnie przeczyta w komentarzu, a ja mogę odhaczyć drugą pracę. Jeszcze wam raz zaprezentuję. Trochę tutaj śmigałem traktorkiem, więc jest przekoszone. Jasiu, chodź tutaj, nie idź tam. Z daleka wam tak pokażę, żeby nie było za łatwo. Myślę, że widać co i jak. Wprawne oko na pewno zauważy. Wiecie, szybko się pracę odhacza, które tylko płacę, a nie robię. To takie idą szybko. Ale no, w przyszłym tygodniu zaczną się prace już takie, które Maciej będzie tutaj działał, więc jeszcze troszeczkę tego jest. Tak jak wam mówiłem, wjedzie tutaj koparka. Będziemy tutaj obsadzać te takie, w sumie nie wiem, jak to się fachowo nazywa, takie puszki, do których, które są na poziomie tej opaski z kostki wkoło domu. I w tej puszce jest taka siatka, która łapie liście, zanim ta woda zostanie skierowana gdzieś dalej, nie? Patrzę, co mój syn robi, bo... Aha, już wiem co. Motolotnie zobaczył i mi pokazuje. No, teraz to już wam ułatwiłem mega. Za dużo podpowiedziałem chyba, za dużo, ale... No, zobaczymy, zobaczymy. Dobrze, drodzy widzowie, bo przeciągam niepotrzebnie. Dzięki wielkie. Sorry za tego live'a, no nie udał się, bo... No jednej rzeczy Maciej nie przewidział, że jak ja robię sobie tutaj live'a, no to się nie ruszam i ten internet jest dosyć fajny, nie? Natomiast samochodem, no przemieszczałem się cały czas, wjeżdżałem w tereny leśne, no i przerywało i dlatego no nie wyszedł ten live'ik tak, jakbym chciał. Moje założenia były inne, ale no niestety życie zweryfikowało, więc przepraszam was najmocniej. Wszyscy ci, którzy nie wiedzieli, o co chodzi, to tylko szybko tłumaczę. Jechałem wtedy po zboże do właśnie tych widzów, do pani Kingi i pana Roberta. A co tam zakupiłem, to już się dowiecie w kolejnym odcinku. Dzięki, trzymajcie się, miłej niedzieli, cześć!
Do you Remember when you walked away, when all of our embers became ashes of gray. But I've been going time again and time again. I hope that you will see my heart too. But you don't remember me like I remember you. Like I remember you. I've been searching for the right time, but there's never a right time.